Witam Was serdecznie na kanale Droga Życia. Słuchajcie, tak jak w tytule, post i Wielkanoc to najlepszy czas do nawrócenia, ponieważ ja 2 lata temu, może nie 2 lata temu, przepraszam, 10 lat temu ponad, miałem pierwsze nawrócenie, rok temu drugie nawrócenie. Nawracamy się całe życie. Tak naprawdę nasze nawrócenie trwa całe nasze życie aż do końca. Choć jest każdy tak naprawdę najlepszy moment, nie ma reguł, ale post daje tyle dobra, tyle łask, tyle miłosierdzia, ponieważ wtedy dzieje się największy cud. Jezus umiera, a później zmartwychwstaje. I tak naprawdę w ten sposób, jeśli my Mu zawierzymy w tym czasie przyjdziemy do Niego z naszymi grzechami, słabościami, trudnościami, upadkami, to On to po prostu przyjmie nas i bez słowa przytuli i pomoże. Także pamiętajmy, że to jest piękne. Jak jest pisane, tam gdzie zmaga się grzech, rozlewa się wtedy łaska i to największa łaska. Pamiętajmy o tym i trzymajcie się, kochani. Życzę wesołych świąt, udanych świąt, błogosławionych świąt z Panem Bogiem. Cześć.